Bum! Zaczęło się! Tararararara, stara bunia, babunia. Zobaczcie, moi drodzy, czy ja się nadaję na ten najlepszy zlot na świecie i w Europie. Tara! Tara! I tym wypasem jadę tam na zlot. Ja, jako przemoznawca, zaczynamy. Baby, baby, gleba taka, że aż gnój strzela w pysk. Miałem kiedyś dwa egzemplarze, a trzecim przyjechałem teraz. Zobaczcie tą glebę, jakie kurwa palce. Tu chuja kurwa nie można nic sadzić. Jest przepiękna, jest wypasiona, jest na glebie, jest oryginalna, jest i V8. Bez żadnych kurwa pierdół. Żeby mi nikt nie pierdolił o zmianie lamp na polifcie. Oryginał, fabryka, tak wyjechała i tak skończy. Ale jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Teraz to dopiero się odrodziła. Wielka gleba, gwintowane zawieszenie, BBS, Lemansy, felgi, oryginalne! Za dwie dychy, kurwa, papieru! Dokładnie! I znowu podnieconym ruchem kocim ta gira chodzi. Chodzę do środka, podchodzę do maski. Będziemy pokazywali Państwu V8 bez gazu. I to jest to serduszko tego tutaj wypasa. V8, polerowane, tu jakiś chwichajsterek, tu spolerowane też chuj wie co to jest, ale nieważne, BM jest wypasiona. I powiem wam tak, moi mili, teraz wam powiem coś ważnego.
Ja tym jadę na zlot. Wiecie, gdzie mnie spotkać? Nie! Nie czerwony dywan. Nie pierwsze miejsca. Nie, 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 nie. Ja będę stał w krzokach pod kiblami. Tym egzemplarzem. A dlaczego? Pewnie się śmiejecie i mówicie, co za debil. A ja wam powiem, kurwa, reklama dźwignią handlu. Wszyscy muszą się wylać, wszyscy muszą strzelić dwójkę. I każdy tego wypasa zobaczy. Każdy, bo każdy takiego by chciał mieć. Exactly. I goddammit. To jest właśnie ta kurwa ekipa. Ja oczywiście też. I cóż mogę powiedzieć? Firmie Syndykat za udostępnienie tego wypasionego dresiku i właścicielowi, który udostępnił nam tego kozaka. Bo każdy by chciał takiego mieć. A ten, co kocha BM, to już w ogóle. Bum! Tak się podnieciłem. Podniecony, ale tymi skórkami, skórki Nappa z jednego takiego kawałka, nie jakiś pociachany, podsrany. Bardzo mi się podoba to auto. Teraz słuchajcie to. Kierownica, góra, dół, wszystko w prądzie, cała elektryczne, wszystko, ale jebłem drzwiami, kurwa mać, sorry, sorry. Auto jest przepiękny, wypasiony kolor, ksenonowe światła, cały pakiet oryginalny, nieoryginalny, półoryginalny, bo zewnętrzny, a nie wewnętrzny, ale chuj z tym, bo to jest V8 i to nam się bardzo podoba. Te felgi pasują kurwa do wszystkiego, ale najbardziej do BM. Skręcane, trzyczęściowe. Raz, dwa, trzy, kurwa, eins, zwei, drei. Bo to niemieckie auto. Bardzo mi się podoba ten egzemplarz, jest kurwa wypasiony, cudowny. I to drewno. Kredens kurwa tak wiara pierdoli, no nie no, tak wyszedł, tak wyszedł, tak wyszedł. I tak ma być. Nie będziemy robili żadnej profanacji tu. I to mi się podoba. Naklejeczki ładnie, to wszędzie, tu wszystko wiedzie. I to mi się podoba. Rewelacyjne wykończenie, monitorek 97 rocznik. Wszystko takie, jakie to jest kurwa nowe. Kurwa, szyberdach, wszystko, kierownica dół zjeżdża w prądzie. Czekaj, kurwa, Taronie, czekaj, czekaj, telefon. Hello! Hello, how are you? Yes, I'm fine. Yes, BMW. Tuning, yeah, drift, hello, hello. Shut the fuck up! Kurwa. <laughs> Żartowałem, nikt nie dzwonił. Dobra, to jest nieważne. Więc auto jest przewypasione, jest niesamowicie, kurwa, zjebane na glebę. Felga skręcana z trzech części, nie wiem, kurwa, co tam za te trzy części, ale nieważne. I czwarta część jest opona, która wjeżdża na tą wypasioną felgę. Felgi są leciutkie, nie wiem, ważą ze 2,5 kilo. Tył auta oczywiście wypasiony, z tyłu czujniki parkowania, z tyłu bagażniczek, wszystko jest. Ha, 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 kurwa. A to w zestawie. A to teraz, jeszcze w tamtych latach dawali jeszcze takie coś. Ła, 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 ła. No i tutaj mamy zmieniareczkę, wszystko, płyty CD, CD. Pum! Kurwa, bo ostatnio kamerzysta mi zaszedł za skórę, dostał w kolano. I teraz tak, zobaczmy, czy Januszki, czy te handlarze, kurwa, to wy, czy tu jest, kurwa, zakład, że nie ma, kurwa, nic. Wyciągnęli wszystko w pizdu, żeby sprzedać, kurwa, ja pierdolę, co zajebane chuje.
Uuu, przegrałem, wszystko jest. Tu można komuś kurwa przypierdolić. Tu jak się zepsuje, ale bemy się nie psują, nie żartuję, jebią się kurwa w pizdu jak stare kurwy. A to nie jest ważne, za to je kochamy. Strach kurwa gdzie jechać, kurwa nad morze, panie, kurwa. Zjebie się, zagotuje się. Żartowałem, ale tu jest pięknie. Zakładam bluzaka, Jezus Maria. Ale się zrobiło zimno. Ale się zrobiło zimno. Siadam. Pięknie z tyłu się siedzi. Sedan senatowaty, sedanatowaty. Piękne, wykończone te skórki, już zapomniałem jak się nazywałem, przed chwilą mówiłem, ale nieważne. Mięciutko się siedzi, pięknie z tyłu, nikt kurwa nie siedział z tyłu. Nikt nie siedział z tyłu. Środek, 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 środek. Dobra, zobaczymy jak to na jałówce gada. Patą kierownicę, panie. Haba, halabasa! Na dół! Halabasa! Dobra, na jałówce damy. V8, 235 koni, 9,7 rok. Kurwa, ale idzie. Poszła dymaka, poszła dymaka. Piękne, przyciemniane szybki, szyberdaszek. Tu można wsadzić, kurwa, ten bagażniczek, żeby jechać, kurwa, na wakacje, coś. A to jest nieważne. Dobra. Dziękuję wszystkim, co mnie oglądają, co subskrybują. Jestem jak jestem, kocham was. Gdyby nie wy, to nie testowałbym tych wypasów. Właśnie wyjechaliśmy z salonu BMW, powiedzieli nam, że takiego, kurwa, wypasa to oni by też chcieli mieć. A my im, kurwa, na to, że my jedziemy w pizdu i mamy wyjebane. I mamy ich w chuju i co zapierdalamy naszym, kurwa, wypasem. I to mi się podoba. Auto nie ma jakiejś super wiksy. No kurwa V8 powinno zapierdalać. No ale panie, kurwa i panowie. No kurwa, no ludzie, kurwa, no to ma 23 lata do chuja, ja pierdolę. No technika trochę poszła, kurwa, w inną stronę. Teraz 200 koni to jest, kurwa, z 850 pojemności, no ale chuj z tym, nieważne. Dźwięk. Teraz akurat się trochę zadławił, ale nieważne. Ale nieważne. Ma swoje babunia, stara, kurwa. I to jest to, i to jest to, co nam się podoba w tych autach. Dbamy o nie. Tam? Nie, kurwa, gdzie tam i chuj. Ślepa. I to mi się podoba. Kamerzysta pilot pizdy dał, nie powiedział, gdzie mamy jechać. Ale jedzie się cudownie, drodzy państwo, zobaczcie. Zobaczcie to drewienko. Te jedne łoje z tego drzewa, tu wszystko. 97 czy 6 rok, kasetony, tu wszystko wchodzi. Sport, do zapierdalania, tu do tego. Kubeczki, proszę, jeden, drugi, kurwa, wyposażenie. Grzane, kurwa, fotele. Kierownica, kurwa, w prądzie. No to sobie wystarczy wyobrazić, jaki to jest luksus. Jedzie się, kurwa, rewelacyjnie, powiem tak. Bema to jest bema. I nikt mi nie będzie pierdolił. A jak ktoś będzie pierdolił, to mu zaraz pojadę. Spierdalaj.
Jedziemy bulwarowo, defiladowo się toczymy. Ja nie powiem gdzie, ale jedziemy. I autem jedziemy 90 na godzinę, gdzie się przyjemnie, wspomaganie nieelektroniczne, mechaniczne, chyba tak sobie wymyśliłem, może tak jest, nie wiem. Dobra, chuj z tym. Ładnie to wszystko tu mięciutkie, miękko twarde. Miękko twarde, wszystko szyberdaszek otwieramy sobie, jest bujanka, wszyscy patrzą, każdy nas pozdrawia, wszyscy tak napierdalają głowami. Kurwa, to już mnie nawet zabolało, ale jedzie się cudownie, szyby działają, 4 elektryczne szyby, lusterka elektryczne w prądzie, kurwa, kierownica, no jest wszystko, znowu mam telefon. Kurwa, nie mogę odebrać. Halo! God damn it! I tak tu jest wszystko, popielniczka, awaryjki, sporcik, pach. Lewy pas! Haha! Woo! Ten dźwięk, ta kultura i no znowu na drive! I nie ma gazu! Kurwa, nie ma gazu! Ja pierdolę, to jest kurwa nowość! I to mi się podoba. Poli w chuj. Chociaż ile poli? 12! Nie, teraz 20. No i chuj. <laughs> Jedziemy sobie tym autem, właśnie jadę na zlot, jest przekozak. Mam nadzieję, że wszyscy zobaczą. Mam nadzieję, że będę mógł podzielić się z państwem tym wypasionym, utrzymanym, konerskim, kozackim egzemplarzem, tak. Właściciel, kurwa, sro pierdzi, kurwa, dmucha na niego. Nikogo nie wozi, kurwa, już wkurwiony, że kurwa kamerzysta miał jechać i miał, kurwa, dał mi poprowadzić, już na wielkim fochu był. No ale chuj z tym, nie dziwię mu się. Bo to jest, kurwa, prawdziwa rakieta. Dawać komuś, kurwa, jeździć auto, to jak tak, kurwa, dawać się, kurwa, babą dzielić. Ja tak samo mówię, kurwa. Nie daję też nikomu jeździć i mam wyjebane. Jeżdżę sam, kurwa, moim autem, w ryju mi zasło, ale muszę się napić, muszę się napić. Klimatyzacja chodzi słabo. <laughs> Ale to jest nieważne. Otwarłem szybę, zimny łokieć, bo to jest BMA, wiadomo, dres syndykat, no bo to jest BMA, to pasuje idealnie. To powinni rozdawać w salonach! No taka jest prawda. Pięknie tu wyposażenie elektryczne, szyberdaszek otwierany tak, cały, cały. No i chuj, chciałem inaczej, ale się otworzył cały i to mi się podoba. Rękę tu, rękę tu. What's up, man? I to mi się podoba, jest pięknie, jest kozackie, kurwa, autko, kierownica, M-pakiet, kurwa, znaczek, ręka jest, panie. Ale jest automat, idealny automacik. Od Niemca, on na pewno, kurwa, płakał. Aha, prawy błotnik nigdy nie był malowany. To bzdury, mówili, kurwa. Halo! Znowu dzwonią, wszyscy dzwonią.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z tą starą repetunią, z tą starą falbaną się podobał. I tym wypasem, jak jadę na najlepszy zlot, kurwa, na świecie w Europie. Syndykat! I ja tam będę. Krzoki kibel, miejsce 27. O takim numerze. Ja tam będę. Tym kąskiem, tym rarytasem. Żegnam się z Państwem i jeszcze raz dziękuję wszystkim, wszystkim za subskrybowanie i za kurwa oglądanie. Siemano!